Siemanko widzowie, dzisiaj wlatuje odcineczek z Sandmc. No to co, zaczynamy. I z kolegą ogólnie będziemy nagrywać. Przywitaj się.
Siemka.
No więc... No yy, i w ogóle mam, mamy dla was losowanie. Dwie koronki Amora, takie co dają siłkę pięć, szybkość trzy. No tutaj widzicie, mm, macie na dole zale-, stałe efekty. No to jedyne co trzeba zrobić, aby taką koronkę wygrać, trzeba dać lajka pod tym filmem, e, dać suba, chociaż nie musicie, ale i w komentarzu zostawić komentarz z obejrzałem, obejrzałem do końca i z nickiem z Discorda swoim.
Nie odkryj. Nie.
Ja się y, po y, mniej więcej jak będzie tak z dwadzieścia komentarzy odezwę się do, jed-, do dwóch osób, bo mamy dwie koronki. No to co, jeśli, jeśli uda coś fajnego jeszcze się na tym odcinku zdropować, no to wiecie, to wam wylosujemy też te itemki, nie?
Ja mam czekoladkę noszę, mam czekoladkę noszę.
Dobra, czy ja, ja mam coś dla was, żeby wam wylosować? No nie mam za bardzo, chyba że to coś.
Nie, nie odkryj to się kolejną.
Gdzie jesteś?
Dawaj środek, dawaj środek.
W ogóle testujemy, yy, w ogóle testujemy dzisiaj na, na odcinku teksturpaka od y, widza. Podesłał mi widza z TikToka ogólnie.
I to jest...
Dobra, czekaj. Ja nie mam tych teksturpaków na tym koncie. Szkoda, że nie mam tych teksturpaków, ale no dobra. Spróbuj go. Trzeba, o tego, tego, tego chodź. Tego trzeba. Bombę go. Elkę ma. Odleciał. Kurde. O, on. On, y, tego trzeba, tego trzeba. Musisz go spróbować knokować. Czekaj, mam rozgrywam. Tego, dam mu. Czekaj, weź go knokaj pod y, Void. Do Voida jednego. Weź.
Nie mam sakiewki, nie mam sakiewki jakby co.
No ja mam sakwę, więc git. Ja, ja go będę... Kurde, dobra. Widzowie, nie, nie śmiejcie się ze mnie w komentarzach, że jestem taki słaby, po prostu nie ogarniam za bardzo Minecrafta.
To
Ja pierdzielę, dobra.
ja się wpakowałem, dobra, dobra. Ta, ta środek, środek, środek.
Ja się tym chłopem kaleczę, widzowie. Ogólnie, nie. Co tu?
Tak, tak, tak.
Oj. Aha. I nagle mnie złapało na nielotę, a jego nie. Okej, kolegę zawołał. Za. Śmietnik. Dobra, czekajcie. Czekoladkę sobie zjem najlepiej, żeby mieć regenkę. Piątkę. Albo mi się wydaje, bo ten kolega jest na odpaleńcu. A mi się tylko chyba tak wyda-, wydaje mi się tylko.
Tito sama, Tito sama, Tito sama.
No, nie, raczej nie widać, sobie też miałem takiego lekkiego laga. Dobra, nie wiem co się stało, ale mi tekstur pak nie działa. Poczekajcie, widzowie. Muszę go... Tu się wcykam. Ta, teksturpaki mi nie działają. Nie wiem czemu.
Teraz mam jednego. Oj. Coś się stało chyba. Czekajcie. Nie tutaj. Paczki zasobów.
Nie, stał nie od Kenika.
Jakby ktoś chciał y, pobrać tego teksturpaczka, to wam go zostawię. Postaram się wam go zostawić, chociaż nie, na Discordzie będzie, ale to na razie.
Panie. Odpała, mam, mam odpała jak co.
No dobra, działają mi już teksturpaki, więc mogę się bić. Ten, ten taki, co się biliśmy z nim.
Tak, to, to ten, to ten, ten nikel.
No dobra, wycykało mnie, idę już tam do ciebie. To straszne takie... Weź, no, weź się wcykaj, a ja go będę od pleców bił po prostu, wiesz? Bo ja, ja go raczej rozwalę, tylko nie mam tarczy mojej ukochanej, bo w endzie... Ogólnie, jak, so, jak macie, jak chcecie te taktyki na zarobek, to najlepiej jest tak. Jak wbijecie na serwa, to wpiszcie sobie kod, y, kod start, macie do góry, darmowe klucze dostaniecie. Y, I na przykład y, jak wpiszecie sobie kod, kod, ukośnik kod sand, to dostaniecie darmową rangę sand, gdzie będziecie mieli kluczyki za darmo i tak dalej.
Mi sam pipim typa, a ja szalał, szalał, wiesz?
Tam jest, widzę go. Jest.
Bo, bo chłopie, jak on, bo trzeba go tutać to mnie, trzeba go tutać to mnie, musisz go tutać. Wiesz, to w, i, go, i mnie zabudować już nim, to wtedy ja go zabiję sił.
Się nie da budować Big Brain. Patrz tu, to za debil. Masz go tam. Znaczy przyjaciel kochany, tak? To jest przyjaciel kochany. Bo ty, ty chłopie, bo on cię na elce robi, nie?
Debilu.
On ma elytrę założoną. Mordo, jedz! To by się wywalisz, ty jedz koksy. Weź sobie koksy najlepiej chyba.
Ja chcę
Ja nic nie mam w lewej, ale sobie wezmę chyba koksiki.
Poniedziałki też jest na myśl, ale to się nie opłaca aktualnie, jak jesteśmy.
Ale on dostaje jakiś słabszy hit od nas. Weź mu daj, ee, eventówki mu daj. Okej?
E, ale mam takiej fantówki tylko jedną pod tortem, jedną pod jedzenie.
O! Ale na odpalę ten drugi tutaj, ten tutaj, ten tutaj ze ścianą. No, bije przez ścianę.
Aha, przesany przyjechał.
Oni są na odpaleńcu ogólnie, nie? Nie, on się wcykał, ale ten, ten co tu przylazł, był... On jest na odpale totalnie. Nie, no.
Pistetał, po, po przecież...
On moją taktykę używa. Ogólnie widzę, że taktyka na zarabianie tak szczerze jest tutaj tak prosta całkiem. Yy...
Mam, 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 mam magiczną, mam magiczną z tą, z tofą.
I to jest ten, to jest no korona ten, to jest lodowa, dawaj go. Oj, odleciał. Czekaj, ja na lecę.
E, ola. Ola, muszę się, muszę się ściepać.
Ale jak zrepać, jak, set, jak ci set nie pada w banie, ty.
Hmm. Tak, nie odkryć, nie odkryć, panie ty.
No dobra, czemu tu nie lota dzia- nie działa?
A nie, nie.
Dobra, on będzie próbował odlecieć. Ten chłop.
Panie, panie mały, nie odka, nie odka muszę się patrzeć, wiesz?
Dobra.
A,
No jak on może odlecieć, jak ja mu nielotkę dałem, bez sens.
a. Panie odka to trzyma na pięć sekund chyba.
Niech tu Steve przyjdzie. Błagam, to będzie free kill jakiś. Jakiś... Czemu ten chłop lata z Excaliburem? Czemu oni mnie w ogóle fokusują dwa na jeden, no co za boty. Lodowa koronka. Dobra. O, tu jest zwykła korona.
Ja.
Zwykła korona. Zwykła korona, nie, odleciał. A tą diaksową spróbuję. Ej, bo ta diaksowa korona to on...
Gdzie jesteś, gdzie jesteś, gdzie jesteś?
Linia, linia się bije.
Nie, nie jest.
To za...
Pukowałem się, przeciekałem.
Cyk, no.
Jestem, o, ty, mam, mam to, mam kolonkę, masz szwiką. Szwiką, szwiką leje, szwiką leje, wiesz? Szwiką leje. No ci, o, oszust powinien dostać za blokowanie się. No i, no jak on mnie zabije przez, przez to?
Jak z korona przed linią. Ja bombię chłopie jak z korona przed linią. Ty coś do mnie gadasz. No i odleciał mi tu. Ja mam jakąś... Dobra, to jest jakiś full armor, tylko on jest śmietnikiem jakimś czarnym. Z dupy wyciągniętym. Dobra, nie. Yy, I piszcie, z jakich serwerów chcielibyście Anarchia Praktik następne odcinki. A ty jakiś masz serwer? Proponujesz jakiś?
Ja proponuję Ultra Huba.
Ultra Hub, no. Możemy na Craft Cube. Craft Cube.
Chyba można też.
Dobra, nie chcę się. Czemu oni mnie biją? dwa na jeden mi robią. No co za nie, dobra. Nie chcę się z tą koroną zwykłą. dwa na jeden mi robią. Biją mnie, no kurde, no pomożesz może, bo ginę.
A mnie też się je, mnie ten nie leje. A gdzie jesteś? A gdzie jesteś?
Linia.
Gdzie jesteś?
Linia.
Lina jest, no jest linia, jest linia.
Przednia. Ile oni mi biją? Że tak mi się nie chce z nimi. To są takie boty, że trzy na jeden ci robią.
Dobra, daj mi tego. Bierz tą...
Jak szkoda.
To, to jak koronę fokusuj, bo to jest free kill tak naprawdę. Bo on będzie odlatywał, więc jak mu dasz nielotę, to jest free kill. Gdzie to? Yy, jakiś am... Zwykła korona. Nie, no odleciał, no co za bot. Ja muszę sobie koronę, ten, nielotkę zrobić. O! Daj mu, nielotę mu daj temu, tej jak się, jak sobie koronie. Szłupie.
Został? Jak, jak jest?
Lagi mam. Tak jest, no. Jakby wydupiło teraz serwa, to ja bym skończył edycję, tak szczerze.
Masz... Tak, też mnie skończył.
Ty masz tą koronę, to czemu ty mi tu nikogo nie zrobisz? Co za... Nie.
Wie właśnie. Bo ja cały czas rękami, bo ja ją L K. Boże. Ten trochę nie ma sensu też. Pokażcie ma, pokażcie ma to, L K.
No ale możesz mu nielotę dać, albo mu się fajerwerki mogą skończyć, tak. To korona jakaś wyszła za linię. Idę go bić. Oj, wrócił, no czemu oni go nie biją? I biją tu zwykłą koronę jakąś. I patrz ci totem?
Nie, a co mi? To ja nie mam temu.
I komuś tu totem padł. Bo tu komuś totem padł.
Jak co wy, jak co wy, tak, tak się to bez filmów, tak to wiesz?
Kurde. Kacyperek. Ile... Dawaj tego kacyperka tu. Dobra, Casti.
Czekaj, bo ja nie mogę wyjść w Stalinie. Bo się spłukowałem.
Leci kacyperek. Kacyperka bombi. I on odlatuje. To jest dzban. Pies. Te koronki zwykłe to są takie pieski malutkie. To oni tylko tu kampią, wiesz.
Ten. No jak, no, ty się pukuje! No kurwa, kurwa, to nie ma sensu. Ty, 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 bo jest potem do czego to fajta ekstra. Ty, Ejki, ja...
Lagi.
Ej, bo myślałem, że to tam przesaka, wiesz?
Wiem.
Bo był ja nie mogę fajerwerku ci właśnie fajcie.
Bo byłeś w wodzie, no widziałem to. Na środkową. O, jak zwykła korona.
Ej. Też mu miotka. Ty, ktoś tu się posypał.
No trwa.
No taka koronka zwykła we mnie wlatuje. Ja na nią czekam. Jak on leci, to ja mu nie lotę daję. Ja on, ja on tu martwy odleci, nie?
Kusi sukę kolonki se.
W sensie, no, taki... Taki wykręcony w pół. Dobra, gościu ma komara, do gościu ma komara! Ja już to widziałem. Ja już to widzę, jaki to jest komar. Nie mogę się dać do Voida wrócić. No i nagle mam nieloty na dziesięć tysięcy sekund, tak? No co jest? Dobra. Sandmc się zbugował, bo mam nadal nielotę przez nieskończoność czasu. No co to jest? Przecież ja zginę zaraz przez to, przez tego buga. Nie, jeśli teraz nie będę... Nie mogę odlecieć, no dobra, to jest... Wiesz, że ja zginę.
Co jest? Co jesteś?
No środek!
Środek, to jestem, środek.
Dobra, nie gram na tym serwerze, nie? Jak tu są takie bugi. Dwa v jeden mi robią, normalnie nie umieją psy. Nie, dobra, jak ten nie będę mógł odlecieć, to w dupie to mam ten serwer. Jezus.
O, lepiej. No, proszę, ej, gdzie, mam wrażenie, że FIFA jest z tego.
No, a teraz to zaraz wywalim. Kurde, Kasim. Znaczy, oczywiście wiem, że to nie jest... O, to jest on, to jest on! Elon Arctic. Oj. To ja mam takiego laga, czy ty? Nie. To wszyscy mają takiego laga. No. Nie bój się. Steve! Steve! Błagam! No co za... Co za gnój! Ertix, ty śmieciu! Co ty robisz? Czemu?
Fli! No fli! No proszę, fajnie tym amojkiem kulty no skillu. Czekaj, bo ja fli mam, ja mam fli, mam fli, mam fli, typka. Tylko daj mu niotkę.
Też mam free.
I weź mu teraz tak, weź teraz takiemu typkowi no skillowi daj niotkę!
Jest! Mam! Free
Nie. Fli, fli! No, ja nie mogę mu nie, niotka mi nie działa!
killek.
Boże, bo swali mnie ten serwis teraz.
Uff, free killek. Free killa.
Nie. Nie, nie. No fajnie, fajnie, dobra. Dostał niotkę!
Gdzie ty?
Aha, dostałem niotki i można latać. Nie słyszę Eiffel.
Dobra, dawaj może na Craft Cube'a przejdziemy.
Jestem za, bo ty przecież to mnie niotki i muszę latać. Kultec pan.
Bo bym zabił typa, tylko że dostał nie lotkę, ale typ może ja tak
Dobra widzowie, dobra. Jeszcze dzisiaj wleci drugi odcinek z Craft Cube'a, no ale... No lagi są straszne na Sandemce, więc nie będziemy tam grać, więc no. Co, na razie kończymy.
I jest on go...
Później wbiję, wrzucę kolejny odcinek. Nagram i później go może wrzucę.
Fajnie.
Tego chociaż, albo drugiego. No to co? No to tam jakieś item, jakieś itemki spróbujemy, no, podczas nie, nie nagrywania filmów jakieś zdobyć. Dobra, ja zdropowałem jakiegoś słabego, ale no zawsze coś. I dla was mamy do wylosowania, tak, mogę to, taką sakwę, to w sumie będziecie mieli za darmo w, o, chociaż te lodowe spodnie mogę też. To nie wiem, to wy tym w lodowym macie i co ja mogę jeszcze wam wylosować? Nie wiem. Hmm. Masz coś wylosować? Nie wiem, ja wam mogę jakieś kwiatki, na przykład pół staka kwiatków.
Ja,
Dobra. To co widzowie, widzimy się na kolejnym odcineczku i bye bye!
ja mogę... Ja mogę dać tą, nie, ja mogę dać tego, nie lotkę.